Witaj, oto czytanie dla zodiakalnej Panny na tydzień od dziewiątego do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Kochani, w tym tygodniu postanowiłam zrobić coś nowego. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba. W czytaniach tygodniowych, jeśli w danym tygodniu mamy nów albo pełnię, to wtedy za pomocą kart księżycowych będę odczytywała tą energię księżyca, jak na nas wpływa kolektywnie, a potem dla Ciebie też wyciągnę kartę, jak na Ciebie wpływa ta energia w tym tygodniu, a później będzie rozkład na temat tego, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, także warto zostać do końca. Kochani, tutaj w tym tygodniu, piętnastego grudnia, jest pełnia. W czasie pełni emocje są bardzo intensywne, także uwaga na to. Dopełniają się nasze manifestacje, domykają się projekty, plany. Tutaj też księżyc oświetla to, co jest w ciemności w czasie pełni, także sprawy wszelakie wychodzą na jaw. I tutaj jest to pełnia tego piętnastego grudnia w niedzielę, pełnia w Bliźniętach. Energia tej pełni mówi o tym, że odpowiedzi, informacje, których potrzebujesz, przychodzą do Ciebie, wychodzą na jaw. Wielu z Was dowie się w trakcie rozmowy z kimś, bo Bliźnięta to znak komunikacji, którym zawiaduje planeta Merkury, tak jak Tobą, Panno. A to jest bardzo ciekawe, że do piętnastego grudnia, czyli do dnia tej pełni, mamy retrogradację Merkurego. Ona właśnie tego dnia się kończy i powoli energie będą znowu przyspieszać. Więc to jest znamienne, że w trakcie pełni w Bliźniętach, Bliźniętami zawiaduje Merkury, tak jak Tobą, Panno, kończy się ta pełnia, więc Ty też mocno odczujesz tę pełnię, zobaczysz, co Cię wstrzymywało, zwłaszcza w komunikacji, w przepływie informacji między Tobą a innymi. Dowiesz się też wielu ważnych rzeczy, które pomogą Ci ruszyć naprzód. Może nie z końcem tego roku, bo czas od pełni do nowiu to jest najlepszy czas na oczyszczanie się. Więc dowiesz się, co potrzebujesz oczyścić, przestawić, zmienić, żeby ruszyć porządnie w nowy rok. Ym, Także tutaj takie mamy energie kolektywne, a zobaczmy jeszcze, jak na Pannę. Wow, okej.
Jak na pannę wpłyną te energie. Tutaj dwie wyraźne karty mi wypadły, ale rozsypało się dużo więcej, co mówi o tym, że no, może być trochę chaosu, mogą być intensywne emocje, pewne rzeczy mogą y, się tak, y, znaczy rozsypać to złe słowo, ale że właśnie zobaczysz wszystko tak przed sobą, jak te karty i będziesz mógł, mogła to poukładać. Y, zobaczmy, jakie są jeszcze energie. Mamy y, tutaj tak, nów w byku oraz pełnię w wodniku. Nów w byku mówi o tym, że w Twojej przyszłości, w Twoim polu jest dla Ciebie dostępna energia obfitości i dobrego prosperowania. No i właśnie to, co mi się pojawiło, że dowiesz się czegoś ważnego, co pomoże Ci zacząć planować mm, jakieś nowe ruchy, nowe życie, nowy etap. W byku, no to tutaj to będzie dotyczyło pieniędzy i relacji. Wielu z Was właśnie dowie się, dlaczego Wasze życie zawodowe, Wasza sytuacja finansowa nie idzie tak, jak byście chcieli. I tutaj byk to jest znak, który kreatywnie zarabia pieniądze, więc w jakiś kreatywny sposób będziesz dochodzić do tego, jak to tutaj zmienić tę energię, jak znaleźć dla siebie lepszą drogę i jak możesz to zrobić. O tym mówi ta karta pełni w wodniku. Pokaż światu, kim naprawdę jesteś. Przestań się chować w cieniu, przestań dostosowywać się do innych, yy, przestań się naginać do innych. Pokaż światu swoją indywidualność, pokaż światu, kim jesteś w kreatywny sposób, a to bardzo zmieni Twoją sytuację zawodową albo miłosną, bo tutaj też dla singli, dla osób, którzy szuka, które szukają miłości, widzę właśnie, że wyraźnie zobaczysz w tym tygodniu, że potrzebujesz popracować nad komunikacją w relacjach, ale też właśnie nad tym, żeby pokazywać prawdziwą siebie, prawdziwego siebie, żeby się nie bać swojej wyjątkowości, bo słyszę taki dialog wewnętrzny, o to za dziwne, lepiej o tym nie będę mówić. Właśnie pokaż światu prawdziwego siebie, prawdziwą siebie. To ci da nowy, piękny start na nowy rok w sferze zawodowej, w sferze pieniędzy, w sferze kreatywnej i w sferze relacji. Oczywiście nie wszystko dla wszystkich, czytanie kolektywne. Dostosuj to do siebie. Dobrze.
Za chwilkę spytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, że mnie wspieracie, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie filmu. Tam jest też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną, zamówić prognozę astrologiczną na nowy rok albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz co idzie w stronę Panny w tym tygodniu, co tutaj uu, potrzebujesz wiedzieć? Zaraz powiem o tej karcie. Piękna synchronizacja. Oho, coś ważnego też. Pojawiła się karta zielona, one są mocniejsze energetycznie, ale najpierw to, co się odwróciło. Karta Księżyca. Zmiany nadchodzą do Twojego życia. Więc tutaj te przemyślenia, te, to dopełnienie, jakaś komunikacja, rozmowa, ta cała wiedza, to całe doświadczenie z tego tygodnia, energia pełni wprowadza zmiany do Twojego życia. Najpierw energetyczne, potem fizyczne. Tutaj z tych kart księżycowych widzimy, że to chwilkę potrwa, no bo tutaj teraz dopełniają się w Tobie refleksje, tak? <laughs> Do, poznajesz też nowe informacje. I od pełni do nowiu, tak jak mówiłam, będziesz się oczyszczać ze wszystkiego, co Ci nie służy, nie pomaga, nie rozwija Cię. I potem od nowiu do następnej pełni, albo kolejnej, albo kolejnych, tak, bo tutaj czytanie kolektywne, każdy ma swoje projekty, marzenia w różnym stopniu skomplikowane, że tak powiem. Więc tutaj zmiany nadchodzą, ale je inicjujesz najpierw właśnie tą energią pełni, a właściwie ta energia pełni dla Ciebie je tutaj zaczyna. <clears throat> I tak, te zmiany dla większości z Was, tak jak czułam, są w sferze zawodowej, pieniędzy, tego co robisz, jak zarabiasz pieniądze. Jeśli jesteś na emeryturze, to jest, dotyczy jakiegoś ważnego dla Ciebie projektu. I tutaj wyraźnie widać, że zakańczasz tą pełnią proces transformacji, wiele się wyjaśnia, bo mamy i kartę larwy, i motyla, więc tutaj to pokazuje, że transformacja się dokonuje, masz w sobie nową energię i możesz niedługo zacząć z niej korzystać. I tutaj w trakcie tej transformacji były trudne chwile. Też w tym tygodniu jeszcze możesz poczuć takie zagmatwane myśli, Niejasne, bo dużo będzie się w tobie działo, bo mamy i larwy, i motyla, więc jakaś bardzo szybka transformacja energetyczna zainicjowana tą energią pełni w tobie się dzieje, więc warto medytować, uspokajać myśli. Jeśli nie wiesz jak, to zapraszam Cię na moją medytację prowadzoną, która pomoże Ci właśnie uspokoić gonitwę myśli, spojrzeć na nie z dystansu. Jeśli chcesz skorzystać z tej medytacji, to na końcu tego czytania będzie link do tego filmu, będzie można tam przejść. Także już zapraszam teraz, ale to po czytaniu. Więc tutaj to jest bardzo ważne, żeby uspokajać swoje myśli. I tak jak czułam, inicjujesz jakiś nowy etap w swoim życiu. Mamy tutaj kartę kołyski. Ona mówi o tym właśnie, że zaczyna się coś nowego, rodzi się coś nowego, to mogą być też nowe pomysły, nowa współpraca, nowa firma. Lepiej założyć od nowego roku, a tutaj planować, no chyba że coś cię naciska. No, bo od pełni do nowiu, nów jest trzydziestego, trzydziestego grudnia, to jeszcze mamy te spowalniające energie, no ale niektórzy nie mają wyjścia czasem, a już jesteśmy po retrogradacji, więc to, to nie jest aż takie spowolnienie. Tutaj wiadomość poboczna, niektórzy mogą dowiedzieć się o ciąży swojej, swojej partnerki, albo w rodzinie, albo wśród przyjaciół, bo tutaj też jest transformacja, tak, też może być cielesna, która się y, rozpoczyna. To y, coś nowego, to tak jak mówiłam już wcześniej, może być nowa ścieżka kariery, nowa praca, może za- chcesz założyć firmę niebawem i tutaj dowiadujesz się wszystkiego tego, co potrzebujesz, a może chcesz trochę zmienić profil swojej działalności na bardziej kreatywny, też tutaj może być z tym bykiem i z tym wodnikiem. Też może być on, coś online nowego, praca online w jakiś sposób kreatywna, bo wodnik to też jest praca online, może myślisz o tym. I też z tymi bliźniętami, tak? Więc jest tutaj coś. <laughs> Cokolwiek to dla Ciebie nie jest, to właśnie zaczynasz fazę wysiadywania złotego jajka w tym tygodniu, bo już masz wszystkie, nie wiem czemu powie-, chcę powiedzieć, składniki, wszystkie informacje, już wiesz jak to robić, jesteś przygotowany, przygotowana, zaczynasz planować. Jeszcze nie działać, ale planujesz, planujesz swój sukces. I bardzo dobrze, słyszę po angielsku take your time, czyli mm, jakby na spokojnie, w swoim czasie wszystko rób, też energię cię do tego wzywają. Lepiej po nowiu zaczynać coś wdrażać, czyli po trzydziestego grudnia, Chociaż już teraz będziecie korcić, ale dobrze to wszystko zaplanuj. Tutaj to planowanie właśnie przyniesie Ci dobrą fortunę i szczęście podwójne, bo mamy żuczka i mamy czterolistną koniczynę, więc tutaj też właśnie słyszę, że poprzednia droga, to w jaki sposób coś robiłeś, robiłaś, to tutaj mm, było bardzo pod górkę, było trudno, trudno było się dogadać i teraz jakby właśnie przez to, że pokazujesz światu prawdziwą siebie, prawdziwego siebie i tutaj kreatywnie planujesz, to to Ci przynosi zmianę energii, dużo szczęścia, powodzenia, na tej drodze jest łatwiej i też dzięki temu, że spełniasz swoje marzenia, wchodzisz dla siebie na nową drogę, to yy, słyszę, no jako panna pomagasz innym swoją energią, ale oni też pomagają Tobie, bo jest karta, która mówi o tym, że będzie spełnione jakieś marzenie rodzinne. Więc tutaj w końcu Twoi bliscy, znajomi, rodzina też razem z Tobą odetchną z ulgą, bo sytuacja zawodowa dla wielu pann już od dawna jest trudna, więc to też jest spełnienie ich marzenia, że Tobie jest lepiej, ale tutaj jeszcze na tej nowej drodze zawodowej, którą zaczynasz budować, będziesz potrzebować ludzi do współpracy, ludzi kreatywnych, ludzi otwartych na technologię, na sztukę, na komunikację też, więc będziesz potrzebować dobrych współpracowników i tutaj też tacy ludzie z dobrą, szczęśliwą energią się pojawią albo już są w Twoim życiu i też się będą cieszyć, że, że będą mogli razem z Tobą coś fajnego kreować, tylko pamiętaj, jeszcze nie zaczynaj, wszystko dobrze zaplanuj, wszechświat Cię poprowadzi w tą nową energię, ale pamiętaj, rozjaśnij swoje myśli, dokończ tę transformację i nie chowaj się, pokaż światu, kim jesteś, pokaż światu swoje atuty, swoje kreatywne pomysły, a to przyniesie Ci szczęście i dobrą fortunę. Zodiakalna Panno, jeśli potrzebujesz pomocy w tym, żeby uspokoić swoje myśli, to zapraszam Cię na moją medytację, która pojawia się na ekranie. Na ekranie jest też Twoje czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Żeby przejść do któregoś z filmów, kliknij jego miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.